Ci powiedziały na temat obozu?
Jest fajnie. Nie ma dyscypliny i
Dobrze chyba, nie?
No to właśnie o to chodzi.
Poznaliśmy fajnych ludzi może.
Możemy poznawać Włochów.
Też. A chłopaki?
Uczyliśmy się zwrotów włoskich.
A jakie pamiętasz?
Buon appetit.
Super. A chłopaki, wy pamiętacie jakieś słówka po włosku?
Nie.
A
Ja przynajmniej jestem szczery.
Szczery. Podobało ci się?
Tak, podobało.
A co ci się najbardziej podobało? A może teraz ci się najbardziej podoba?
No w sumie teraz jest spoko.
Super. Masz chorobę lokomocyjną, czy nie masz?
Nie mam.
Fajnie. A poleciłbyś te wakacje?
Tak.
No to fajnie. Pozdrawiamy kogoś?
Tak, moją mamę, psa.
O, jak ma pies na imię?
Nela.
Nela. No to pozdrawiamy Nelę i mamę. Pa, pa.
I rodzeństwo.
I rodzeństwo, super. Wywiad działa, więc pytamy o zdanie naszą kadrę. Czy się jej podobało, czy się jej nie podobało?
Było cudownie, dzieciaki były fantastyczne, pogoda wspaniała, piękne miejsca zwiedziliśmy, było super.
A no druga pani chciałaby coś dodać?
Tak, chcę dodać, że dzieci były naprawdę najfajniejsze.
Najfajniejsze na świecie.
Tak, właśnie po prostu najfajniejsze były dzieci. Super, no i cieszę.
Możesz mówić.
To na statku jest super, a na kolonii bardzo mi się podobało. Najlepsze ze wszystkiego była kadra, bo była bardzo miła.
Kadra, och ja cię, ale nam miło, dziękujemy.
No to na kolonii we Włoszech mi się najbardziej podobała plaża, to że morze było ciepłe. Teraz jesteśmy na statku, płyniemy na Wenecję. Ja tu jestem z moim bratem i moim kolegą Filipem.
Super. Seba, a tobie jak się podobało?
Ogólnie najbardziej podobały mi się akwaparki, plaża. No i teraz mi się podoba najbardziej, no bardzo podoba mi się płynienie na Wenecję.
Że płyniemy na Wenecję, świetnie. Filip, a ty?
Mi się najbardziej podobało, że na przykład teraz płyniemy na Wenecję, że byliśmy w akwaparku i że było fajne jedzenie.
A jedzenie? Jakie było?
No takie średnie, ale dało.
Ale dało się zjeść, co? Super, fajnie. Słuchajcie, dziewczyny prowadzą. Kapitan oddał stery. Ej! Ekstra. Aha, nie, bo włączyłam. I jak ci się podoba?
Teraz czy ogólnie na
Ogólnie teraz i w ogóle.
No to powiem tak, że było fajnie. Jak to na koloniach bywa, niektórzy byli fajni, ale czyli większość, niektórzy byli nieprzyjemni dla To jest taki standard kolonijny, ale pogoda nam dopisała, zabawy były świetne, wycieczki tym bardziej, których było od groma. Mieliśmy jeden dzień w sumie spokoju, więc też fajnie. No, dobry wyjazd do morza.
Podobało na obozie dziewczyny?
Podobało nam się.
Bardzo.
Fajnie.
Tak, co było fajnego?
Kąpanie w nocy w morzu.
Prowadzenie statku. Tak.
Kąpanie w nocy, nie bałyście się?
Parki nocne. Nie. Coś nas ugryzło, ale.
<laughs> Świetnie, a powiedzcie mi, co byście poleciły z tej kolonii?
Jeszcze raz?
Co byście poleciły? Czy byście poleciły? O, może tak.
Tak, tak.
Tak.
No to co? Machamy? Machamy i krzyczymy super! Głośniej!